Remember, all I'm offering.
Pamiętaj, że mogę ci zaoferować prawdę i nic ponadto. Że Witaj, znaleźliśmy go. Siebie. Mnie oczy, bo nigdy ich nie używałeś.
Never used them before.
Pytam nie i się.
Construct.
To jest konstrukt, nasz program ładujący.
It's our loading program.
Wsażenie. Jesteś inaczej ubrany, gniazda w głowie i rękach znikły, masz inną fryzurę.
Arms and head gone. Your hair is the same. Your appearance now is what we call residual self-image.
Nazywamy to podstawowym ego.
Is the mental
Mapa był pod koniec XX wieku.
world as it was at the end of the 20th century. It exists now only as part of a neural interactive simulation that we call Welcome to the desert.
Dziś istnieje tylko jako neurointeraktywna symulacja, która Witaj na pustyni rzeczywistości. Bo sztuczną inteligencję.
Would be unable to survive
Uznano więc, że nie przetrwają bez nasz.
the longest time in order to change a human being into this.
To.
No.
Nie.
I don't believe it.
Nie wierzę.
It's impossible.
To niemożliwe.
I didn't say it would be easy, Neo.
Nie mówiłem, że to będzie łatwe.
I just said it would be.
Obiecałem ci tylko prawdę. Przestań.
Let me out!
Wypuść mnie.
Let me out!
Chcę stąd wyjść.
Out!
Uspokój się. Odłączcie mnie. Puszczajcie, odejdźcie.
Stay away from me! Stay away from me!
Nie jesteście prawdziwi.
I don't believe it.
Nie wierzę w to.
I don't believe it.
Dostanie świra.
Breathe, Neo. Just breathe.
Oddychaj, Neo, oddychaj.